Paranormal Activity 3. Dlaczego ja się w to pakuję? Cześć, Mango Marialki, ja jestem Maciek, a to jest Paranormal Activity 3, czyli gierka indie, oczywiście darmowa indie horror gierka, która nie wiem, kiedy się pojawiła, ale na pewno chyba dzisiaj, nawet nie wiem, nie mam pojęcia. Jest to oczywiście darmowa, jeśli nie podkreśliłem, zrobiona na silniku Unity 3D, Paranormal Activity chyba każdy zna. Paranormal Activity 3. Jeśli chodzi o filmy, to im nowsze filmy, tym gorsze, ale tak czy siak, jeśli chodzi o grę, to wiadomo, że gra zawsze będzie straszniejsza niż film. Więc zaczynamy. Pierwszy raz w ogóle włączyłem tę grę. Nie wiem, co się tutaj będzie działo, nie wiem w ogóle, na czym polega ta gra. Znaczy, no wiadomo, na czym polega Paranormal Activity. Nie wiem, co to było za... Czy to było mruganie? Czy to jest mruganie? Holy shit! Człowieku, nie strasz mnie, dlaczego ty masz taką czarną mordę? Albo to taka broda. <laughs> Albo wpadł do farby z czarną farbą. Wow, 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 what the f... Okej. Panie. Panie. Okej. Fajny bagnet. I co z nim zrobisz? Wow. Okej. Jak na razie to mi nie przypomina Paranormal Activity. Dzień pierwszy. A może i... A może tak, a może nie, a może tak, a może nie. Lista do zrobienia. Idź do pracy. No dobra, no to idziemy do pracy. Chociaż w ogóle nie widzę, co się tu dzieje. Wy macie troszeczkę jaśniej, ale też nie macie za jasno. Jest! Kurde, cień głupi. Ale no cóż, no i mamy, no i mamy, no i co my tutaj mamy? What the f... Nie wiem, co to ma znaczyć. Teraz to dziwnie wygląda. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, ja nie wiem, co to jest za te... Aha, dobra, dobra, czyli to jest po prostu use. No, wypierdzielaj! Co to durne drzwi? Nie mogłem wyjść przez drzwi, bo były za ciasne, albo jestem po prostu taki gruby. Dobra.
Oh, it's Steve calling. Damn it.
Okej. To było dziwne troszeczkę. Ogólnie za... Wow, ale burdel, what the fuck is this? Co to jest, jakiś schowek czy co? Nie wiem, dobra. Sprintować tutaj też możemy. No patrzcie, nie mogę przejść przez drzwi. Sprintować możemy, spoko, spoko. Troszeczkę dziwne sterowanie, ale wiadomo, że to jest gierka zrobiona na 100% przez maksymalnie, maksymalnie, kurde, nie wiem, 5 osób. Może nawet jedną osobę. Wow, what the Patrzcie na to. <laughs> Poruszamy się jak na jakiejś taśmie produkcyjnej. Ja pierdzielę. Dobra, możemy użyć kibla? Nie możemy. Wow. Mogę zatrzymać wodę, zanim dotrze do tego. To jest jakiś bardziej glut niż woda, ale okej. O, światło. Światełko. Dziwna perspektywa tego okna, tego... Dobra, <laughs> mamy okulary w ogóle. Dopiero teraz zauważyłem. <laughs> Dobra, wszędzie zapalamy światło, pierdzielę to, wszędzie... Wow, what the No dobra, czas leci, czas leci, więc musimy iść do pracy, ale na pewno będziemy musieli jakoś, nie wiem, zjeść coś, czy coś. No durne, pierdzielone drzwi, w ogóle nie mogę przez to przejść. Światło, światło, gdzieś tu widziałem światło. Jest, jest, jest światło, dobra. No, no zapal się, szmato głupia. Aha, fajny. Jezus Mariusz. Powiem tak. Kto z was ma taki pokój? Kto z was ma pokój z trzema krzesłami i telewizorem i komodą? Ja nie wiem, jaki to jest kraj, ale pewnie taka kultura. Że tak powiem. Wow, czy ja tu widziałem twarz? Wydawało mi się, że tutaj widziałem twarz, ja pierdzielę, już mam naprawdę schizy. No jeszcze chciałem powiedzieć, że ta gra na pewno nie była zrobiona... Nie wiem, mój pokój, mój samochód jest w garażu, drzwi tutaj, a to jest garaż, dobra. Jedziemy do pracy, tak? Yeah! Będziemy jechać? Będziemy jechać? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co my tu mamy? Co? Wow, ale długie drzwi. What the fuck? Wow! Holy shit, patrzcie na to! 360, motherfucker! Gdzie jest moja snajperka? No, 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 no jedź. Ktoś tam stoi na ulicy. Uważaj! To jest nasz dom. W ogóle, what the fuck, co to jest za dom? Koniec świata. Dom na końcu świata. Na krańcu świata. Wow. Czy tam coś... Wiesz co? Wiem, że są nowe przepisy i w ogóle, ale mógłbyś jechać minimalnie szybciej? Tak, tak, tak. Minimalnie przyciśnij ten gaz, bo tak, tak, wiesz, tak. Gdzie ty jedziesz? Ej, gdzie on jedzie? Ej, tam jest tylko mój dom. Ej, ej, ej. Dlaczego on wjechał do mojego garażu?
Halo, nie pomyliły ci się okna? On się zapadł pod ziemię. <laughs> Ja pierdzielę, chyba nie powinienem tego oglądać. O Jezu, what the fuck? Co się tu dzieje w ogóle? Wiesz, człowieku, nazwę go Mietek. Powiedzmy, że sterujemy Mietkiem, dobrze? Żeby było łatwiej zrozumieć, o kogo mi chodzi. Mietek, dlaczego ty jedziesz samochodem do pracy, a domyślam się, że zaraz się zatrzymasz? Zaraz się pewnie zatrzymasz. I to jest właśnie, kurde, problem z lenistwem, że się jedzie do pracy, a praca na pewno jest tuż za rogiem, więc albo rowerek, albo spacerek, ale nie pierdzielony samochodzik. I co? I co? Uwaga, uwaga, zaraz się zatrzyma, prawda? Zaraz się zatrzyma. Co za leniwa dupa, What the fuck? Okej, już się troszeczkę boję, bo pewnie skończyliśmy pracę i teraz po prostu wracamy, ale jest noc i to mi się troszeczkę nie podoba. Coś dziwnego słyszałem, jakieś kroki, ale nie powinienem słyszeć kroków przecież. Przecież jesteśmy w samochodzie, jesteśmy niewidzialni w ogóle, nawet jakby Jezus. Język mi się plącze. Nawet jakby jakiś duch nas... Coś tam... Światło. W sumie to ja zostawiłem światło. Fajnie, fajnie, że pojechaliśmy sobie. Pojechaliśmy sobie do pracy. Garaż zostawiliśmy włączony, znaczy otwarty. Dom zostawiliśmy otwarty, ale spoko! I tak pewnie mieszkamy w jakimś, na jakimś odludzi, takie odludzi, takie, wow. Nie za szybko? Człowieku, nie za szybko tutaj wjechałeś do tego garażu? I jakim cudem on obrócił ten samochód? Jakim cudem on obrócił ten samochód, to ja nie wiem. Dobra, co mamy zrobić? Find co? Jakiś traktor musimy znaleźć i znaleźć kamerę. No nie, no nie. Serio, musimy znaleźć aparat. Znowu będzie to samo, znowu, znowu, mało wam, mało wam, kurde. Dobra, tu nie mogę wejść. Dlaczego ktoś mi zgasił światło? What the Dobra, tu jakiś chyba... Nie widzę... Wszedłem na coś. No idź, szmato, głupia. Dobra, tutaj mamy światło. No idź, no ja pierdzielę, chyba cię popierdzieliło, że będziesz tak...
Holy shit! Okej, dobra, telefon. Jezus Mariusz! Co jest? Co to było? Halo? Jest tu kto? Te dwa samochody, które tak jechały do mojego domu, to ja wiem, że akurat może jakaś rodzina do mnie przyjechała, chcą mi zrobić niespodziankę. Może ja mam urodziny? Może mam urodziny? A może nie, a może tak, a może tak, a może nie? Albo, nie wiem, ja coś... Może coś wygrałem, czy co? O, kibel otwarty. Wodę mogę włączyć, światło mogę włączyć. Umyłbyś się, szmato głupia. Kibel byś wyczyścił. O fuj, człowieku, Mietek. Oj, Mieciu, Mieciu, Mieciu. Ty śmieciu. <laughs> Aha, no tak, tutaj przecież się coś pojawiło. Halo? Czy ktoś tu ma to jest? Radio, mogę włączyć radio? Ktoś mi smarował chleb smalcem, prawda? To był ten dźwięk, prawda? Sorry, mam ciary. Niby to jest kurde gra zrobiona, nie wiem, w 5 minut, ale mam ciary. Jezus Maria, no ten cień, kurde. Tu w ogóle nic nie widzę. W ogóle nic nie widzę. A, dobra, tu są drzwi. Okej, nasze łóżko. Ale co my mamy znaleźć? Kurde, mamy jakiś paranormal traktor? W ogóle kto mi zgasił światło? Jaki cholera mi zgasił światło? To jest paranormal traktor czy myszka? Myszka, fucking shit. To gdzie ja mam paranormal traktor? Kurde, pod łóżkiem? Jakieś dziecko czy co? No idź, ma to jak pierdzielę, ale sterowanie w tej grze jest popierdzielone, mówię wam. Dobra, czyli tak, o. A dzień dobry, a pana krzesło tutaj nie było. Dlaczego pan krzesło tutaj się pojawił? Mama, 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 mama. I co? I co? No fajnie by było, jakbyśmy w końcu znaleźli jakiś pierdzielony... Dobra, tu jest światło. Holy shit, to jest tablet czy to jest? Kamera. No nie, no nie, <laughs> no po prostu nie. No po prostu nie. Wow, format MP4. Nagrywamy! Holy shit, no to będzie taka rozbudowana troszeczkę gra. Dobra, to do list. Kamerę oczywiście mamy tutaj w oczach. Find Paranormal Tractor. No gdzie my możemy znaleźć Paranormal Tractor? Co to telefon jest, czy co?
Aż mi się czkawka znowu zrobiła. Ech. No idź tu, szmato głupia. Czyli raczej tutaj go nie znajdziemy. No idź! Kurde, jedno idź! Co ty masz, kurde, nogi z, nie wiem, o Boże. Boże, Boże, Boże. To? To? No nie, no chyba cię. O Jezus Maria. No signal. Follow. <laughs> O, ja pierdzielę, jak ja lubię takie coś. Dobra, no, brak sygnału. Zaraz, zaraz, bo to chyba tam w samochodzie było, w samochodzie coś było. Nasz samochód jest, kurde, przeklęty. Updated, list updated. Idź do łóżka? Okej. Dobra, idziemy do łóżka z kamerą i z paranormal trackerem. Seems legit. Seems legit. No idź tu, kurde, szmato durna. Okej, co teraz? Przesuwamy się. Idź! Idź! Jesteśmy robotem i tak się kładziemy. Idź! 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 Tyle do duchu mam i tyle. Okej, jesteśmy troszeczkę pierdzielnięci w mózg i to chyba się potwierdza. Bo zostawiamy dom otwarty i tak dalej, i tak dalej. To się pewnie trzeba włączyć i... Oho. Jezus Mariusz! Halo? Halo? O kurde, serio? Dlaczego? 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 Dlaczego, powiedz mi? Dlaczego to ja? A dlaczego nie ty? Okej. Ktoś się obraził i zamknął drzwi. Jezus Mariusz! Boże, poltergeist, kurde. Poltergeist. Nie strasz mietka, bo mnie. Co tam jest? Widzicie to? Jakiś... Jezus Mariusz! Ale ja mam ciary, no. Dlaczego ja mam ciary? Przecież nie powinienem mieć. Przecież to w ogóle jest strasznie jest. Zamknął się drzwi. O Boże, Bożenko. Kurde, ktoś się pewnie napracował, żeby to... Nie? What the fuck? Ktoś tu... O, ktoś się zjebał. <laughs> O Boże, Bożenko, co to? Chyba cię popierdzieliło. Chyba cię popierdzieliło, coś tam idzie. No chyba cię... What the fuck? Dlaczego ty... O Boże! O kurde! Ale ja mam ciary! Coś tam idzie, coś tam stoi! A nie, dobra, dobra, to wózek. Ale ja mam ciary, dlaczego? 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 Powiedz mi! Ja pierdzielę, serio! Gra indie, czysta indie, taka kurde darmowa, zrobiona chwilę. To do list, mamy, nie możemy mieć to do list, no to szkoda troszeczkę.
Dobra, dobra. Czyli teraz powinniśmy wejść do jakiegoś... Chyba że tak. No chyba, że tak, okej. Dzień drugi, dopiero dzień drugi, no chyba cię popierdzieliło, człowieku. Every day you will always have your camera and tracker equipped. Dobra, czyli kamera. To do list. Record 0 na 5 paranormal activity musimy zrekordować. Dobra. Czyli to będzie w kolejnym odcinku. Widzę, że to jednak jest na kilka odcinków, bo już mamy 20 minut, więc zaraz do was wrócę, w sensie pewnie może jutro, albo nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie, widzimy się w kolejnym odcinku Paranormal Activity 3. Na razie!